Dni temu Antoni Macierewicz pokazał no, niezwykłą jak na katolickie standardy rolę katolicyzmu w polskiej polityce, a raczej w polskiej agenturze. Otóż powiedział, że rosyjska agentura w historii Polski używa symboli katolickich do tego, żeby się legendować. Pokazał przykład Bolka, który z Matką Boską w klapie no, potrafił wzmacniać lewą nogę i wiemy, że ma rekordy, czyli zapisy w przeróżnych służbach komunistycznych. I pokazał towarzysza Grzegorza Brauna, który za pomocą Szczęść Boże sprzedaje ruską narrację w Polsce. Na co to wskazuje? Że katolicyzm nie tylko prowadzi naród do piekła, ponieważ prowadzi ludzi w kierunku sakramentów, zabobonów, jakichś religijnych uczynków, zamiast prostego, czystego zaufania Jezusowi Chrystusowi bezpośrednio, bez żadnych pośredników, czyli nie tylko prowadzi na manowce naród duchowo, ale ogłupia go też patriotycznie i politycznie. Masy katolików, jeśli tylko zobaczą Maryję lub takiego brodatego mędrca, który mówi im szczęść Boże, łykają jak pelikany ruską propagandę i przeróżne inne kłamstwa. Dlatego drogą do wyzwolenia jest wyciągnięcie ludzi najpierw z zabobonu, żeby zwrócili się do Jezusa Chrystusa osobiście, żeby mądrości uczyli się na Biblii, a nie na kucypałach jakichś hierarchów, a wtedy nie dadzą się ładować takiej agenturze jak Bolek czy Szczęść Boże.